Jahwe Ojcze, Ty stworzyłeś wszystko, chwała Ci. Góry, niebo, ziemia, drzewa, wody, lasy, pola. Nierozumni, szczerze przykro mi. Świat zewnętrzny, nie duchowy, popatrz. Nasz Zbawiciel przelał krew za twoje życie. Wołaj! Nawołuje, zrzuć kajdany tego świata. Chwała Ci! Wąskim szlakiem nowy człowiek kroczy. Zobacz! Ta nowina w sercu uwierz. Wyznaj grzechy, wręcz zrozumiesz. Łaska! Darem łaski Święty Duch. Wiara, prawość, korzeń wrósł. Doświadczaj mnie, Ojcze. Jahwe miłość to jest cud. Dajesz życie, pijesz miód. Prawo Ojca jest święte. Wdraża prawo wśród Twych stóp. Kroczę wąską ścieżką już. Jak wąska jest ta brama, wyścig trwa. Pozostawił Pismo Święte, drogowskazy w nasze serce. Przez Jahuszę bramą jesteś, drogą, życiem, miłosierdziem. Ty wciąż zwlekasz, sąd przyniesiesz. Jahwe Ojcze, dajesz pieczęć. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja. Jeremiasza dziewięć, dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery. Tak mówi Pan. Niech się nie chlubi mądry swoją mądrością, niech się nie chlubi mocarz swoją siłą i niech się nie chlubi bogaty swoim bogactwem. Ale kto chce się chlubić, niech się chlubi tym, że rozumie i zna mnie. Wie, że ja jestem Panem, który okazuje miłosierdzie, sąd i sprawiedliwość na ziemi, to bowiem mi się podoba. Amen.